Dzień dobry, witam wszystkie osoby spod znaku barana. To jest czytanie dla Was na październik 2020. Dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, to zapraszam do opisu pod tym filmem. Tam zamieszczam mój adres mailowy oraz adres mojej strony, poprzez którą również można się ze mną kontaktować. W cóż dzisiaj popatrzymy? Popatrzymy dzisiaj w energię października dla Was, barany, i użyjemy do tego talii Thelemy. Zarówno tą główną energię, jak i dopowiedzenia dziś poczułam, żebyśmy robili właśnie całość z tej jednej talii. No to zaczynamy. Z jaką energią, barany, wchodzicie do października? Z jaką rozpoczynacie miesiąc? Dziewiątka kielichów i dwójka mieczy. Tutaj pokazuje się energia zastanawiania, analizowania swojego życia pod takim kątem, czy Wy czujecie się w tej chwili sami ze sobą dobrze. Dziewiątka kielichów mówi o karmieniu swoich zmysłów. I tutaj widać taką głęboką analizę właśnie, którą sami w głąb siebie wprowadzacie czy prowadzicie i zastanawiacie się nad tym, czy Wam w tej chwili jest w życiu dobrze, czy to, co teraz robicie i właśnie w jaki sposób karmicie swój zmysł słuchu, wzroku, smaku, dotyku, czy to daje Wam spełnienie, bo dziewiątka kielichów mówi o takim szczęściu, które najpierw osiągamy w pojedynkę. I to nie jest absolutnie mowa o jakiejś samotności, bo dziewiątka kielichów jest piękną, zwiewną energią takiego właśnie poczucia, że człowiek sam ze sobą czuje się dobrze. I mając w sobie taką energię, potem jesteśmy gotowi do budowania bardzo trwałych i takich dojrzałych związków, gdzie ten związek nie jest jakimś lekarstwem na jakieś deficyty, które mamy w swoim życiu, tylko my sami ze sobą czujemy się doskonale, czujemy się właśnie spełnieni i ten nasz związek później jest tylko takim naszym dopełnieniem. I tutaj widać energię właśnie analizowania, zastanawiania się, czego Wy tak naprawdę potrzebujecie, czy w tej chwili czujecie w sobie takie siły witalne, czy odpowiednio wysypiacie się, czy dobrze się karmicie, czy nie wiem, dotleniacie się na świeżym powietrzu. To z jednej strony, a z drugiej strony, czy właśnie tak emocjonalnie czujecie się dobrze, czy czujecie taką lekkość w sercu i na emocjach. I tutaj właśnie z taką energią analizy, z jednej strony bieżącej sytuacji, z drugiej strony być może poszukiwania tego, aby te zmysły karmić w taki odpowiedni sposób, właściwy dla Was, tak? Jaka energia do Was przyjdzie w połowie miesiąca? A w połowie miesiąca mamy siódemkę kielichów, znowu energia kielichowa i dopowiedzeniem jest dziesiątka kielichów. I tutaj widać taką kontynuację. Tutaj jest analiza, która ma Wam ta odpowiedź, tak, która tutaj do Was przyjdzie, czy ma szansę przyjść, będzie dawać spokój Waszego serca. Natomiast w połowie miesiąca widać ogromna chęć spełniania swoich marzeń. Marzeń o właśnie takiej pełni emocjonalnej w tej dziesiątce kielichów, o szczęśliwej rodzinie, szczęśliwym związku, o szczęśliwym domu. Zobaczcie, na tej dziesiątce kielichów jest taka rodzina łabądków pokazana. Pięknie, spokojnie, tak? I nad nimi te 10 kielichów spełnienia. I tutaj widać, że połowa miesiąca to jest takie rozmyślanie też, ale takie właśnie bardziej marzenia, tak jakbyście rozbudzali w sobie marzenia do spełnienia emocjonalnego. Bardzo tutaj te trzy energie głównie właśnie mówią o emocjach. Jest ich aż trzy, więc bardziej ten rozkład odczytuję tak emocjonalnie, związkowo, rodzinnie. Tylko na co tutaj warto zwrócić uwagę, to aby ta siódemka kielichów nie była tylko takim lawirowaniem w marzeniach, w sensie takiego chcieństwa, za którym nie idzie realizacja tych marzeń, żeby tutaj nie było takiego oderwania, bym powiedziała, od rzeczywistości. Tu jest namowa do tego i w tej energii tak samo, żeby zacząć realnie patrzeć na swoje życie i żeby bardziej tak właśnie być może, jeżeli ktoś z Was w tym czasie obraca się w takim świecie wirtualnym i próbuje właśnie w jakichś miejscach takich odrealnionych trochę, tak, właśnie tych wirtualnych, dawać sobie satysfakcję, dawać sobie to spełnienie, dawać sobie to karmienie zmysłów, to tutaj jest namowa do tego, żeby bardziej zejść na ziemię, jak najbardziej marzyć, ale zabrać się za realizację tych marzeń, które właśnie zaprowadzą Was do spełnienia. Z jaką energią będziecie kończyć miesiąc październik? A tutaj pokazała nam się karta Wisielca i karta Królowej Kielichów, czyli karta Wisielca jest również, powiem również, no bo ta dwójka mieczy jest tu taką energią analizującą, tak? Taką energią, która właśnie pokazuje, że człowiek na jakiś czas zamyka się na otoczenie i przeprowadza sam ze sobą takie głębokie wewnętrzne analizy. W tej karcie Wisielca tu widać już to wybitnie, czyli tutaj wchodzicie w energię takiej kontemplacji wręcz o tym, co potrzebujecie do spełnienia emocjonalnego w tej Królowej Kielichów, a z drugiej strony, patrząc na tę energię, ja bym tutaj powiedziała, że pod koniec miesiąca zagłębiacie się w poszukiwania odpowiedzi na to, czym dla Was jest dojrzałość emocjonalna i co być może musicie jeszcze przepracować, żeby tą dojrzałość emocjonalną osiągnąć, żeby właśnie te swoje zmysły w tej dziewiątce kielichów, to spełnianie marzeń w tej siódemce kielichów karmili i zabierali się za spełnianie tych marzeń w miejscach, które są do tego odpowiednie, które mają potencjał do właśnie takich dawania wartościowych rzeczy, a nie w miejscach, które być może na pierwszy rzut oka wydają Wam się dobre, natomiast w dłuższej perspektywie są tak naprawdę zgubne i mogą być takim szambem emocjonalnym, już tak powiem dosadnie, bo karta Wisielca też mówi o takich planach długoterminowych i warto właśnie popatrzeć na tą swoją dotychczasową postawę w sposób taki dalekosiężny, co Wasze wybory obecne dadzą Wam w dalszej przyszłości. Czy to jest warte poświęcania uwagi, czy może lepiej właśnie skupić się na czymś innym. W karcie Wisielca też i ta Królowa Kielichów widać, tak jakbyście pod koniec miesiąca mieli spojrzeć zupełnie z innej strony, odwrócić swoje dotychczasowe spojrzenie na jakieś właśnie swoje sprawy emocjonalne tak o 180 stopni. I tu tak jakbyście właśnie się mieli skupić na tej swojej dojrzałości emocjonalnej i zobaczyć nagle Coś zupełnie inaczej, bardziej właśnie świadomie, bardziej dojrzale. Owszem, z wrażliwością, empatią, ale z taką dojrzałością, a nie tak powierzchownie. Co Was będzie wspierać w dążeniu i w wykorzystaniu tych energii? A wspierać Was będzie as denarów i trójka mieczy. Wsparciem dla Was, moi drodzy, tutaj widać i powtórzę, as denarów mówi o budowaniu stabilności, o ruszeniu, tak, do swojej stabilności. I ja bym tutaj, patrząc na tę energię, ujęła to jako stabilność właśnie bardziej emocjonalną, bo as denarów jest też zapowiedzią takiej otwartej bramy, tak jak na tej karcie tutaj widać, do doskonałych finansów, tak, do takiej stabilności materialnej. Natomiast dla mnie rada, patrząc na te karty, bardziej bym ją tutaj ujęła jako stabilność emocjonalną. I takie właśnie, jeżeli ktoś z Was w tej chwili jest trochę odrealniony, czy właśnie w tym świecie wirtualnym się bardzo obraca, w tych swoich takich marzeniach wirtualnych, to tutaj tą radą jest, aby tak zacząć twardo stąpać po ziemi, aby się tak uziemić i właśnie wyjść z tego świata wirtualnego i zacząć patrzeć realnie. Ta stabilizacja przyjdzie poprzez zamknięcie jakichś trudnych spraw z przeszłości, jakichś spraw, takich tematów, które być może sprawiły czy sprawiały Wam do tej pory ból serca, tak? Właśnie tak jakby te miecze wbijały Wam się w serce i to serce krwawiło, więc namowa jest do tego, żeby zamknąć to, co trudne i to, co nie dawało Wam poczucia szczęścia i takiego prawdziwego spełnienia i ruszyć po tą stabilność. Jaka Wasza postawa będzie Was odciągać od tych energii, będzie utrudniać? A tutaj pokazała się energia dziewiątki mieczy i paź denarów. Jak ja bym to odczytała? Utrudniać Wam będą Wasze myśli. Takie myśli, które właśnie są dla Was niekorzystne, trudne, takie zadręczanie się w tej dziewiątce mieczy, jakimiś myślami, które nie pozwalają Wam wkroczyć na drogę do stabilności, bo to jest paź denarów. To jest właśnie iskra stabilności. Tak jakbyście być może w swojej głowie wałkowali w kółko temat i taką prowadzili wewnętrzną rozgrywkę między dwoma skrajnymi emocjami, między dwoma skrajnymi tematami, tak? Tak jak tutaj by taka była walka czy nieumiejętność pogodzenia ze sobą takich energii psa i kota, tak? Taka być może, tak jakbyście ciągle próbowali w swojej głowie jakieś negocjacje, nawet sami ze sobą podejmować. Negocjacje w takim znaczeniu, że z jednej strony niby wiecie, że co powinniście zmienić, z drugiej strony boicie się to zrobić i boicie się o tą swoją stabilność, że być może ta wasza dotychczasowa stabilność, czy taka być może pozorna stabilność, którą sobie zbudowaliście tutaj, taką właśnie może pozorną, może wirtualną, może tylko w marzeniach i być może boicie się tego stracić i właśnie jesteście z jednej strony za bardzo ostrożni, z drugiej strony właśnie ciągle wałkujecie w głowie ten temat. Czy w prawo, czy w lewo, a na końcu zostajecie ciągle w tym samym punkcie. I jaka rada dla Was na ten miesiąc? A radę mamy dwie mocne, silne energie. Energia cesarza i do tego energia króla denarów. Radą dla Was jest przewartościowanie swoich dotychczasowych zasad. Ja bym powiedziała zbudowanie nowego porządku. Po to, w tej karcie cesarza, po to właśnie, żeby pozwolić sobie i ruszyć poprzez tą energię asa denarów do tej swojej prawdziwej stabilności tutaj w tej energii króla denarów, tak? Bo król denarów jest energią bardzo dojrzałą, bardzo stabilną, taką twardo stąpającą po ziemi. Już nie właśnie bujającą w obłokach, nie jakąś kroczącą w świecie wirtualnym, tylko twardo stąpającą po ziemi, która potrafi właśnie w sposób taki realny zadbać o swoją stabilność, potrafi też gromadzić dobra, dawać sobie bezpieczeństwo materialne, czyli jako radę ja bym powiedziała, przewartościujcie swoje dotychczasowe zasady funkcjonowania. Bardziej bym widziała to właśnie jako zasady funkcjonowania w rodzinie, w związku, takie emocjonalne, tak? Zbudujcie te zasady od początku, takie, żeby właśnie one były bardzo trwałe i takie jakby miały Was te zasady ściągnąć na ziemię z jakiegoś właśnie być może marzycielstwa, takiego marzycielstwa, którego do tej pory nie potrafiliście wcielić realnie w życie. No dobrze, to by było na tyle na ten miesiąc. Życzę Wam powodzenia i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.